Cześć kochani! Witajcie na moim kanale w tak nietypowym filmie, a mam tremę. Słuchajcie, postanowiłam nagrać Mierzymy. Pooglądałam sobie trochę odcinków Mierzymy, jak powinien wyglądać ten content i stwierdziłam, że mm, to nie są rzeczy, które e, sobie, że tak powiem, wybiorę coś z tego i coś zostanie, tylko wszystko zostanie, czyli to powinno być tak, że wybiorę sobie na pałę i po prostu pierwsze wrażenie mierzę z Wami, ale musicie mi to wybaczyć, bo to jest pierwszy raz, e, kiedy ja robię coś takiego. A dlaczego w ogóle postanowiłam? E, ponieważ e, ja mam dosyć nietypową figurę, mm, nie jestem taką szczupłą, szczupłą dziewczyną, rozmiar trzydzieści sześć, nie. I udało mi się dosyć mocno schudnąć w ostatnim czasie i górę mam trzydzieści osiem, natomiast dupereczkę to ja mam czterdzieści. I to jest częsty problem dla mnie, by dobrze dopasować sobie ciuchy, ale też nie jestem żadnym ekspertem od ubrań i od stylizacji. Noszę to, co lubię, to, co mi się podoba i w czym czuję się dobrze i jest wygodnie. Dlatego e, tym wstępem chciałabym Wam po prostu pokazać najnowszą kolekcję Zary, bo jak weszłam z Magdą do Zary ostatnio w Warszawie, to było takie ale kolory, przepiękne kolory i kupiłam sobie kilka rzeczy, które na pewno ze mną zostaną i chcę Wam je dzisiaj pokazać, więc zapraszam Was serdecznie na ten pierwszy odcinek. Jeśli Wam się spodoba, to będę robić to częściej, ale tak naprawdę wszystko zależy od Waszego feedbacku. Może mi powiecie, a spadaj babo na szczaw e, i w ogóle i nie chcecie tego oglądać, albo spodoba Wam się to, co ja mam Wam do pokazania. Może znajdziecie w tym coś innego. Dajcie znać, czekam na Wasz feedback i już nie mogę się doczekać Waszych reakcji. Pierwsza rzecz, którą Wam mm, chcę pokazać, jest to taka marynarka. Ja osobiście kocham marynarki wszelkiego e, rodzaju. Jest to taka marynarka, którą możecie nosić e, jak sukienkę, czyli pod spód na przykład nakładacie body, jakieś dosyć wygodne i mm, do tego jakiś fajny kozak, myślę. Ja nie jestem ekspertem, noszę to, co lubię i bardzo ubieram się intuicyjnie, e, ale kolor, ci co mnie znają, to wiedzą, że kocham niebieski kolor, więc ja się szybko przebieram i w ogóle z tą marynarką jest też taka śmieszna historia, ponieważ ja y, mam już marynarkę jedną z Zary, ja zawsze wybieram M-ki, a ta rozmiarówka jest trochę zaniżona. E, musiałam wczoraj pojechać jeszcze do y, sklepu i wymienić na L-kę, ponieważ ona jest totalnie inaczej krojona. Dobra, ogólnie muszę Wam powiedzieć, że ja się bardzo dobrze czuję w tej marynarce. Jest to rozmiar L e, i bardzo mi się podoba to, że jest tutaj podwójnie zapinana, co daje takie poczucie i tutaj jest dosyć spora ta e, zakładka, e, która nie odsłania zbyt wiele. E, Zdecydowanie nałożyłabym pod to jakąś halkę albo jakąś właśnie takie body bardziej tutaj zabudowane, ponieważ no, jeśli jest bardziej skąpy stanik, ja mam taki dosyć cielisty, no to tutaj Wszystko, że tak powiem, tutaj jest luźniej. Ja mam e, osobiście, tak jak Wam powiedziałam, moje proporcje są e, w sylwetce dosyć mocno zaburzone. Góra jest M K, mam bardzo mały biust wbrew pozorom, e, a do tego dosyć szerokie biodra, więc e, u mnie automatycznie tutaj e, często jest w marynarkach taki problem, e, dlatego ja je rzadko w ogóle zapinam, że e, tu mam dosyć sporo miejsca jeszcze <laughs> pozostaje, ale ta kolekcja jest po prostu niesamowita. E, jak będziecie sobie planowały kupić właśnie tą marynarkę, to e, muszę Wam powiedzieć, że rozmiarówka jest delikatnie e, za, zaniżona, zawyżona, ale może to też być przez to, wydaje mi się, że tutaj właśnie na biodrach ona jest e, dosyć spoko, no bo ja mam dół, wiecie, L-kę, a górę mam M-kę, więc kompletnie mi nie przeszkadza, że tutaj mm, wygląda to w ten sposób. Kozaki są z innego sklepu, jest to Angela. E, też bardzo, bardzo są fajne, takie cieliste i myślę, że spokojnie taką stylówkę założyłabym e, na jakieś wyjście, na jakąś okazję. E, nie miałabym z tym problemu, dlatego Wam tak o, jeszcze raz oddalę, z daleka. Tak to wygląda. Pomyślałam sobie, że jeszcze wrzucę Wam też takie przebitki, jak to się prezentuje, takie typowo z telefonu, żebyście mogli zobaczyć. Muszę Wam powiedzieć, że ten garnitur był całym prowoderem tego odcinka tak naprawdę, ponieważ wbiłam do Zary do Warszawy i patrzę same eski na wieszakach i emki, a ja klasycznie potrzebuję e, dobrego mm, rozmiaru L, jeśli chodzi o spodnie, szczególnie jeśli spodnie są nieuciągliwe, bo nie jest to materiał uciągliwy, tylko taki typowy materiał. Na duży plus jest to, że to są spodnie z wysokim stanem, bo ja takie lubię, wiecie. Ja mam ze sobą dwie ciąże, e, trzy operacje, więc generalnie tutaj jest ten nefralgiczny moment, w którym ja lubię odwracać uwagę. Zdecydowanie, jeśli chodzi o mój ubiór. Lubię go sobie tutaj kamuflować i nie lubię go podkreślać. I na przykład ja bym siebie, znaczy ja lubię kolory w ubraniach, ja bardzo lubię kolory w ubraniach i dla mnie kolory w ubraniach są mega, mega ważne. Nie wiem jak wy. Natomiast y, jeśli chodzi o ten garnitur, on był jeszcze w ogóle chyba w trzech różnych odcieniach. Taki zielony jak trawa, to jest takie zielone jabłuszko, ale był jeszcze taki zielony turkusowy. Najchętniej bym kupiła sobie je wszystkie, ale gdzie ja w tym będę latać? Myśl jest taka, że mam dosyć ważną w czerwcu imprezę rodzinną właśnie i pomyślałam sobie, że ten garnitur to będzie świetna okazja. T-shirt też to, to jest basic w ogóle z Zary, ja je uwielbiam, mam ich mnóstwo, a to dlatego, że nie wiem jak wy, ale jak ja mam biały t-shirt, to po prostu zawsze go upłaciam, potem nie mogę go dobrać, więc tych t-shirtów to ja mam dużo u siebie, a poza tym uwielbiam też e, kształt serka tutaj, jeśli chodzi o właśnie t-shirty.
Co do samego garnituru, on mi się mega podoba i góra jest M K, słuchajcie, i to, to jest właśnie to, o czym Wam mówiłam. I tutaj nie mam problemu, tutaj ramiona dobrze pracują i tak dalej, a w tamtej marynarce M K jak założyłam, to i tu mi się zablokowały wszystkie ręce i dziękuję, do widzenia. Bez problemu się dopnę w tym gajerku i kolor jest po prostu obłędny! Obłędny jest ten kolor. Prze, prze, przepiękny. Ja nawet metek nie zdążyłam ściągnąć. Tutaj mam też takie podszewki. Nie wiem, dajcie mi znać w ogóle w komentarzu, na co ja powinnam zwracać uwagę mówiąc do Was, jakie, jakie dane, jakie informacje potrzebujecie, ponieważ jest to mój pierwszy raz i nie wiem sama, co powinnam mówić. Czy tylko to, że mi się podoba, czuję się w tym świetnie, czy może coś jeszcze powinnam Wam powiedzieć? Bardzo mi się podoba ten zestaw. Jeszcze jedna rzecz, o której warto wspomnieć, to fakt, że nogawki są typowo wydłużające nogę i są idealne dla, słuchajcie, szpilek. I szpilki, które się pojawiły też w kolekcji Zary, są obłędne, bo są chyba pomarańczowe, różowe, e, zielone też widziałam. Natomiast ja najlepiej lubię, to są w ogóle z H M u moje szpile nude e, i też uważam, że pasują. Jakbyście miały problem, a na przykład nie miały maszyny do szycia, to ja kupuję taką specjalną filcową taśmę do zaprasowywania właśnie tych nogawek, bo ja mam dosyć krótkie nogi. Ja mam metr sześćdziesiąt cztery wzrostu, więc możecie się domyśleć, jak jest mi czasami ciężko. Natomiast tutaj minimalnie muszę podłożyć tą nogawkę w tych spodniach i na przykład jeśli chodzi o mnie, to podkładanie nogawek w spodniach jest czymś kompletnie, słuchajcie, normalnym. Ja, ja to robię od dzieciaka, jeśli chodzi o podkładanie nogawek, więc nie mam z tym najmniejszego problemu. E, już się do tego przyzwyczaiłam. Mama zawsze miała maszynę do szycia i zawsze mi podkładała nogawki, ze względu na to, że ja jestem po prostu niewysoka. Dobra. Kolejna rzecz, którą sobie kupiłam w Zarze, będzie to...
Jeszcze dodatkowe ujęcie, które Wam zrobię tutaj. Tak on się prezentuje. Tak jak powiedziałam, nogawka, zobaczcie, jest bardzo, bardzo długa. W świetle dziennym kolor, ponieważ no, ten aparat, który ja mam, on ma trochę taki kontrast niefajny. Tak jak powiedziałam, nie jestem przygotowana do tego, żeby Wam to dobrze wszystko zaprezentować i pokazać. E, kamera, która mm, pokazuje Wam kolory, mogą być mocniej nasycone. Tutaj macie kolory tak, jak one wyglądają w rzeczywistości. Tak się prezentują spodenki. Tutaj mamy wygodne kieszonki. Nogawki są przydługie i będą wymagały, jeśli jesteście tak jak ja, metr sześćdziesiąt cztery wzrostu, to będą one dla Was trochę przydługie. Spodnie to są klasyczne elki i mam jeszcze tutaj taki zdrowy zapas, jak to mówią, jak się tak najeść troszkę, więc jest naprawdę Więc jest naprawdę dobrze.
Chcę Wam mówić o cenach, bo o tym Wam nie powiedziałam, jeśli chodzi o marynarkę. Marynarka niebieska, zaraz przejdziemy do tego żółtego sweterka, kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Marynarka zielona też dwieście czterdzieści dziewięć złotych, a spodnie, zaraz Wam powiem, wydaje mi się, że sto, sto coś, sto trzydzieści dziewięć złotych. Żółty sweterek, kocham ten kolor. To jest to w ogóle rozmiar M, więc on jest taki, powiedziałabym, delikatnie oversize'owy. Nawet bym się za S-kę nie pogniewała. Jeśli chodzi o te rozmiary, w Zarze to one są takie naprawdę mierzcie, ponieważ ja nieraz e, wróciłam do domu, zmierzyłam, a potem wracałam do sklepu, bo nie jestem jedną z tych osób, które kochają mierzyć e, w przymierzalniach w Zarze. Jeśli chodzi o ten sweterek, pomyślałam sobie, że bardzo fajnie będzie właśnie wyglądał do, e, do tych zielonych spodni, między innymi. Mam wrażenie, że dużo lepiej wygląda to, kiedy ja zrobię sobie w ten sposób. Tutaj mam dostęp do kieszonek e, i tak dalej. Lubię, lubię takie połączenia kolorystyczne. No naprawdę w tej Zarze, to jak weszłam, to pierwszy raz miałam takie oh, wiosna! Ach, to ty! <laughs> Nie wiem, czy też tak macie. Strasznie mi się ten sweterek podoba. E, nie wiem, czy Was interesują składy. Ja przyznam się szczerze, że rzadko, mm, rzadko patrzę na składy, jeśli chodzi o ubrania. Po prostu kupuję to, co mi się podoba. Ja też nie kupuję ubrań na lata. Nie wiem, czy tak macie. E, zaraz Wam powiem, jak znajdę. Dobra, mamy sześćdziesiąt procent jest to akryl, poliester trzydzieści dwa procent, e, wełna cztery procent i elastan cztery procent. To dla osób, dla których jest ta informacja istotna. Niektórzy na przykład nie mogą nosić. Ja też mam takie coś na przykład z takich dziwactw, o których Wam dzisiaj powiem przy okazji już nakręcenia tego odcinka. Zawsze wycinam wszystkie metki. Wszystkie metki mnie drapią. Jedynie te tutaj z tyłu jeszcze są dla mnie do przejścia, natomiast te wszystkie boczne od razu odrywam. Jak ktoś mnie pyta o później o składy jakichś ubrań, to ja nigdy nie podaję, ponieważ ja już tych metek dawno nie mam i nie mam zielonego pojęcia. Niektórzy też się dostosowują do prania, mm, że to się bierze w takich temperaturach, się bierze w tamtych temperaturach. Jestem jedną z tych osób, które wrzucają wszystko do pralki i po prostu to piorą, jeśli rozumiecie, o co chodzi. Sweter ten naprawdę jest e, fajny. Pokażę Wam, jak wygląda razem ze spodniami, trochę się oddalę.
Oczywiście jeszcze światełko dzienne. Tak to wygląda, jeśli chodzi o ten sweterek. Jego długość jest taka, dla osób, które się zastanawiają, jaka jest długość. Bardzo fajne sweterki są z Zary, ja je bardzo lubię, one mi się dobrze noszą, dobrze piorą, nie tracą tej elastyczności ani koloru za bardzo, ale też się tak nie mechacą. Bardzo mi się podoba ten sweterek, a Wy co sądzicie? Mam nadzieję, że Wam też się tak samo podoba. <laughs> Chociaż tak naprawdę najważniejsze jest to, w czym ja się dobrze czuję.
A kolor, nie ukrywam, jest jeden z piękniejszych.
Okej, słuchajcie, body. Body się pojawiły w bardzo dużej ilości odcieni kolorów, jeszcze zielone mam, które za chwilę też przymierzę trochę z innym dekoltem i ja uwielbiam ostatnio body. Te spodnie są inaczej krojone niż tamte, ale też Elka bez problemu wchodzi, z tym, że już tutaj czuję takie dosyć mocne dopasowanie w biodrach. E, kompletnie mi to nie przeszkadza, fajne są też lufki. E, duże, które też mam wrażenie tutaj robią robotę, też można pasek sobie włożyć też, żeby odciąć talię. E, bardzo mi się podobają te spodnie. Lubię spodnie z kieszeniami, ale też jakby takie spodnie bez kieszeni, bo te nie mają kieszeni, wyglądają dużo lżej, mam wrażenie szczególnie na moich obfitych biodrach. I powiem Wam, że w tym zestawie też się czuję bardzo, bardzo dobrze. W ogóle mam taką torebkę z River Island różową. Ostatnio muszę Wam powiedzieć, że uwielbiam monokolor, czyli wszystko w różu, ale w różnych tonacjach różu. Zaraz Wam jeszcze pokażę tą torebkę. To jest moja torba z River Island, którą ostatnio taka trochę jak sakiewka, którą ostatnio bardzo, bardzo lubię. Ja w ogóle uwielbiam takie torebki. Tutaj mamy taki jasny róż, ciemny róż, spodnie. Nie miałabym problemu, słuchajcie, żeby sobie tak e, po prostu wziąć tą torebkę do tego zestawu, gdy on jest taki dosyć bardziej elegancki, ale też nie miałabym problemu, żeby ubrać się tak na co dzień. Bardzo mi się ten zestaw podoba. Nie powiedziałam, ile kosztował żółty sweterek. Musicie mi naprawdę wybaczyć, bo ja jeszcze się uczę tego, e, tego kontentu. Sweterek kosztuje żółty sto dziewiętnaście złotych. Może powiedziałam, że nie. Natomiast body czterdzieści dziewięć złotych zapłaciłam, a spodnie ta sama cena sto trzydzieści dziewięć złotych, tak jak te zielone od garnituru. Bardzo, bardzo fajna kolekcja. Naprawdę nie wiem, czy też tak macie, ale um, też spotkałam się wczoraj właśnie, słuchajcie, ze znajomą, która do mnie mówi, że mm, kolor, mm, gdzie to założyć, gdzie to ubrać. Wszędzie, wszędzie, kochane kobiety. Bardzo mi się podoba, oczywiście zaraz Wam pokażę, jak ten kolor wygląda jeszcze na żywo, dlatego też włączyłam tą opcję właśnie też pokazania z telefonu mm, w różnych ujęciach i w różnych lustrach, dlatego mam tutaj dwa różne lustra, żebyście mogli dokładnie zobaczyć kolor. Mam wrażenie, że ta kamera, którą teraz nagrywam, trochę te kolory wzbogaca. <laughs> Dlatego właśnie tak. E, dobra, idziemy do innego lustra.
Okay, tak to wygląda. Tak to wygląda, tak wygląda body i te spodnie. E, tak, jak widać na załączonym obrazku, gdy spodnie są bardziej obcisłe, tutaj wszystko mam podkreślone. O, jak się wciągnę i utrzymam brzuch, to będzie ok. <laughs> Ale tak naprawdę nie muszę. No ja, ja się czuję dobrze w tym zestawie. I tutaj te nogawki też są długie i też będą, słuchajcie, do podłożenia.
Delikatnego oczywiście. Natomiast no bardzo mi te szlufki się podobają. Tutaj te takie szerokie, bardzo, bardzo fajne. No i to body, ten kolor, tak, zdecydowanie jestem na tak. Zaraz Wam jeszcze pokażę to zielone body, które zamówiłam. Nie chciałam z zielonymi spodniami, tylko właśnie chciałam z tymi różowymi, ale zaczęliśmy od monokoloru.
Tak prezentuje się to zielone body. Ono było w ogóle przecenione i tak się zaczynam zastanawiać, słuchajcie, czy to jest e, nowa kolekcja, czy to jest stara kolekcja. Tak to wygląda, to jest rozmiar M i było przecenione tak o. Wydaje mi się, że to może być stara kolekcja, ale z racji koloru do zachęty. Nie wiem, nie znam się, wchodzę, kupuję, typowy konsument. E, tutaj już mi się ten dekolt e, bardziej podoba, ale to zestawienie kolorystyczne też mi się podoba, te różowe spodnie i do tego właśnie ten e, zielony, zielony top, akurat to są body, bardzo wygodne. Ja noszę body M K, one są wtedy takie bardziej przy ciele, L-ki są dla mnie zdecydowanie za duże. No ale też słuchajcie, biorę sobie teraz tą marynarkę i też jest spoko, nie? Czekajcie, tu metka. O! Biorę sobie teraz tą marynarkę i też jest spoko. Są to różne odcienie zieleni, totalnie różne. Ten jest taki bardziej e, zielony, tutaj jest bardziej taki limonkowy, powiedziałabym. Ale wygląda to też fajnie, też mi się podoba. No i e, ostatni top, który wygląda w ten sposób, też zupełnie inny dekolt, e, z tymi różowymi spodniami, ale mam jeszcze sweterek. Do tego połączenia kolorystycznego zainspirowała mnie Magda moja, ponieważ ona uważa, że to jest najlepsze połączenie, jakie istnieje, czyli róż i pomarańcz. E, I muszę jej przyznać rację, że dopiero kiedy założy się takie zestawienie kolorystyczne, czujesz ten power. Zdecydowanie. To jest już e, top i ten top tutaj macie cenę. Tak on wygląda. To jest też rozmiar M. I ten top już jest tak komfortowy, on ma tak milusi ten materiał. Dla mnie na przykład zawsze rękawy są za długie, ale ja to na przykład lubię. Nie wiem, czy też tak macie. Ja lubię, kiedy rękawy są dla mnie troszeczkę przydługie, bo jak nałożę nawet marynarkę, to lubię ją podciągnąć, żeby właśnie wystawić te dłuższe rękawy. Dobra, pokażę Wam jeszcze w świetle dziennym, jak prezentuje się kolor tej bluzki, bo tutaj mam wrażenie, jest trochę tak... Widzicie, skacze mi tutaj kolorystycznie ta kamera. Niestety z tej mojej kamery, z której nagrywam zwykle dla Was tutoriale, nie jestem w stanie przez obiektyw e, uzyskać takiego dystansu. E, no ale pokazuję Wam w miarę możliwości wszystkimi odbiornikami, w tym też telefonem. Zapraszam.
I ostatnia rzecz już, którą sobie kupiłam i też nie jestem pewna co do tego, czy to jest najnowsza kolekcja. Tutaj macie metkę, tak to wygląda. Nazywam ostrość, tak. On był w ogóle przeceniony i to dużo, dlatego go wzięłam, bo ten kolor jest też taki, widzicie, to jest taka, taka pomarańcza, pomarańcza, ale to już taka mandarynka w pełni dojrzewająca. E, on jest krótki, ale do spodni z wysokim stanem, do dobrych spodni z wysokim stanem będzie wyglądać, mi się wydaje, dobrze. Akurat go nie mierzyłam. Nic z tych rzeczy tak naprawdę nie mierzyłam. Pierwszy raz mierzę z Wami, ale ja też tak mam, że ja rzadko mierzę. E, przeważnie mierzę w domu, jak mi się coś nie sprawdzi, to wtedy wysyłam to z powrotem do sklepu. Tak, i ten sweterek sobie za- założyłam, że on będzie. Ja go, w ogóle bym go nie nałożyła na drugą bluzkę, zacznijmy od tego, tylko nałożyłabym go na stanik, ale już mi się nie chce przebierać. Strasznie męczące te mierzymy i ja go wzięłam w rozmiarze X L, żeby on był trochę większy. I pomyślałam sobie, że do takich spodni będzie, będzie git, bo one i tak mają wysoki stan i tak lubię wtedy włożyć do środka, a kolor mi się mega spodobał i też często, muszę Wam powiedzieć, kupuję kolorystyczne ciuchy do tutoriali, żeby uzupełnić makijaże kolorowe. Tak wygląda ten sweterek. Pomimo tego, że jest to X L-ka, jest on dosyć mocno przy ciele, ale kolor, ja mu wszystko wybaczam. Tak mi się podoba ten kolor, a w dodatku ja kocham golfy, jestem zdecydowanie człowiekiem golf. Uwielbiam mieć tutaj takie, takie stójki, nie? Nawet nie, to się chyba półgolf na to mówi. O, teraz widać jego kolor, teraz widać kolor, tak! Widać kolor, ten aparat jest okropny do nagrywania takich rzeczy, szczególnie w kolorze, ale teraz widać właśnie kolor, widzicie różnicę kolorystyczną. No, e, bardzo mi się podoba ten sweterek i właśnie do takich spodni, teraz się oddalę, pokażę Wam, jak to wygląda. Tak to wygląda w całości, w tym zestawieniu. Uważam, że wygląda to bardzo fajnie. Ja się przynajmniej w takim zestawieniu bardzo dobrze czuję. Więc tak wygląda moje mierzymy. Dobra, słuchajcie, to był odcinek pod tytułem Mierzę najnowszą kolekcję Zary. Ja wiem, że już jest dużo tego typu filmików, bo jak wpisałam sobie mierzymy, to bardzo dużo osób, ilość osób, ta, widzę, że ta kolekcja wywołała wielkie kontrowersje, takie w pozytywnym słowa znaczeniu i bardzo dużo osób już nagrało tego typu filmy. To jest mój taki pierwszy film, który przez, dzięki temu kolorowi odważyłam się, żeby zrobić dla Was, że tak powiem, takie właśnie mierzymy. Dajcie znać, Czy chcecie więcej? <laughs> Aż, aż nie, nie wiem, jak nie chcesz znać odpowiedzi, to nie pytaj, tak mi się nasuwa. Natomiast no może w tym szaleństwie jest metoda, może podoba Wam się to, co ja sobie zestawiam, to, co, co mi się podoba. Jeśli chcecie więcej tego typu filmów, no to koniecznie poproszę o mega odzew pod tym filmem. A jeśli nie chcecie, no to napiszcie, nie, nie chcemy po prostu i darujmy sobie mm, jakby zbędne komentarze i obrazy innych osób. Chociaż uważam, że ja lubię swój styl i każdy nosi to, co, w czym się dobrze czuje. Nie każdy musi być modny, nie każdy musi kupować najnowsze kolekcje. Ja mam bardzo dużo ubrań w szafie, słuchajcie, które po prostu mam od lat i które uwielbiam. Mam bluzy, które uwielbiam i może, nie wiem, chcecie taki film przegląd moich ukochanych bluz z kapturem na przykład, taki inny pomysł, bo duża ilość osób wydaje na przykład duże ilości pieniędzy na różne kolekcje e, ubrań, projektantów czy też nie projektantów, a ja kupuję bardzo intuicyjnie i mam niektóre rzeczy przez lata i może chcecie zobaczyć moją kolekcję bluz, które mam z kapturem, bo ja mam obsesję na punkcie bluz z kapturem, uwielbiam je, więc bardzo chętnie bym Wam kiedyś je też pokazała. E, na przykład w takim filmiku, e, za co je lubię, za co je uwielbiam, co sprawia, że to jest ta bluza, którą tak strasznie lubię. E, dajcie znać, co sądzicie na temat tego filmu. No mam nadzieję, że ta seria się przyjmie. Mam taką cichutką nadzieję. Czekam na Wasze komentarze. Jest to coś innego na moim kanale. Zapraszam do komentowania i życzę Wam dzisiaj miłego dnia i do następnego. Trzymajcie się, hej!
Lying every time someone asks how it goes, and I save the details that actually mean something. Mm-hmm. Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember all things must pass. But I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up, wake up. Keep it steady, cause I'm happy. I'm not gonna wake no, no, not yet. Whoa, no, not yet. Whoa, no, no, not yet. Whoa. But I'm not gonna wake up, wake up. Don't wake up, wake up. Keep it steady, cause I'm happy. I'm not, I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up, wake up. Keep it steady, cause I'm happy. I'm not gonna wake no, no, not yet. Whoa, no, not yet. Whoa, no, no, not yet. Whoa. I'm not gonna wake up.